Siemaneczko, z tej strony Miki, witam was w następnym odcinku Miki Paka. I co tu się stało, czemu tutaj jest ten dirt? Powiem tyle. Był tutaj poza odcinkiem mały taki incydent o nazwie... Znaczy jak kończyłem, skończyłem odcinek, zobaczyłem, zaatakowała mnie tu masa mrówek. Po prostu w moim domu patrzę wszędzie. Oh my god. Wszędzie, ale to wszędzie były mrówki. Dlatego teraz dopiero nagrałem odcinek po paru dniach. No i od razu witam was w następnym odcinku. Zagrajmy w Miki Paka. Nie wiem, czy witałem, czy nie, ale witam was w odcinku. Od razu się prześpimy i jak mówiłem w tym odcinku wyruszamy na tą wyprawę, kurde, no wszystko fajnie i tak dalej. Ale jaką wyprawę, Miki? Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, czyli odcinka drugiego, to nie wiecie, że z tego miejsca się przenoszę, ponieważ po pierwsze, no zobaczcie, jest ono słabe, nawet bardzo słabe. Coś takiego tutaj nadchodzi i mam kobla, prawda? Mam. I od razu mamy patyczki. Patyczki. Trochę drewna tutaj widzę zostawiłem, ale wolę wziąć drewno. Zawsze coś. No i zrobimy od razu sobie nowe itemki, bo to są zniszczone już. Bo mi tu żaden creeper nie wlazł, proszę was. Tylko o jedno, żeby mi tu, kiedy robię te itemy, creeper nie wszedł. Oto wszystko pozostawiam. To wszystko mi nie będzie raczej potrzebne, te zepsute rzeczy i tak dalej. Jeszcze te drewienko wezmę i możemy ruszać. Okej, tam widzę zombiaka, zabijemy go od razu. Mamy nowy miecz. Okej. Co to jest? Co to jest za kupak? Patrzcie. Rzuca mi tu czymś. Kamieniem. Patrzcie no. Dobra, mamy tutaj waypoint. Może kiedyś tu jeszcze wrócę po to, co okaże się, że kiedyś nam będzie potrzebne. No i musimy lecieć no w tą podróż. Chciałem wyruszyć w tamtą stronę i w tamtą stronę biegniemy. Przy okazji wszystkie konie, kozy i krowy zabijamy, bo będziemy potrzebowali pewnie skóry potem na kolejny plecak, ale to potem, bo w poprzednim odcinku plecaczek zrobiliśmy i się przygotowaliśmy do podróży.
Okej, lecimy. Tylko że jedna taka bardzo niefajna sprawa, że nie mamy tego miecza. Znaczy nie miecza, co ja gadam? Jedzenia. Jedzenia, no nie mamy żarcia w ogóle. Ani trochę i czemu nagle się te jedzenie zregenerowało? No nie mówcie, że... Nie no. Co się stało? Jakieś lagi mam. Nagle mi całe mięso zniknęło, zregenerowało mi się całe ten z jedzeniem. Co to jest? Nie czaję. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. Dobra, no i chcę iść w tamtą bardziej stronę, ale to bardzo daleko od tego miejsca. Te góry i tak by się nadawały na ten dom. Ale. Niestety. Tutaj nie możemy mieć domu, bo za blisko jest Steinet. Musimy pójść dalej. Błagam, żeby ten tygrys mnie nie zaatakował. Biegniemy tędy. Okej. Lecimy. Ej, tam coś jest, widzicie? Tam widziałem coś. Co to jest? Mod Floating Ruins działa. Patrzcie, tam jest dungeon. Ale tam coś jeszcze na szczycie tej góry widziałem z obsydianu. Zaraz pójdziemy, tam jakiś dungeon tam jest. Na niebie. To jest mod Floating Ruins. O ja. LOL. Kolejna koza, zabijamy. Potrzebujemy tych. Zapomniałem, że mam tego moda. Że mam moda Floating Ruins. O lol, co to jest? Idziemy tam. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. W święta w ogóle wszystkie skrzynki wyglądają tak. Dwa rubiny, lol, jakie fajne rzeczy. Jakie piękne rzeczy. Ale totemy jakieś. Da się to rozwalić? Da się. Tylko dość długo się to niszczy. No rozwal się. Oby to nie był jakiś obsydianowa. Co to? O kurcze! Co to za budki? A to? Wypadają z tego jakieś superowe itemki. O! Jest dobrze. Z tego co wypadnie. Chcesz takie buty? Takich już mam zapas. Z tego nam, widzę, będą wypadać takie butki. Czyli z tych totemów wypadają buty, ale te totemy są jakieś inne, zauważyliście? Każdy wygląda inaczej. Wolę buty. Znowu te same. Wolę porozwalać wszystkie te totemy, bo każdy jest inny. I tam jest, widzę coś z modu Floating Ruins.
A, to jest w ogóle z moda tego. Co to jest? To jest albo dobre, albo złe, ale to trzeba zniszczyć. No, to jest taki klocek. Wow, i z tego wypadają właśnie takie moce, czyli... No znowu mi się te opcje tutaj zepsuły, naprawdę. C. Color Rev Mod. Niech będzie na H, zawsze to robię. Dobra, C. Floating. Floating. Rains. In Thaumcraft. To jest moda Thaumcraft. To, te totemy. Ale sporo mam już takich budków. Patrzcie, jak one są wykokszone. Najważniejsza to będzie skóra teraz. Mamy 7, jeszcze jedna i plecak nowy zrobię. Ale to mnie interesuje. To mnie najbardziej interesuje, ten Floating Rains. Dobra, lecimy w górę. W górę, w górę, w górę, w górę. Joć, jak to jest fajnie. Jesteśmy już dość daleko od tego, dlatego tu się osiedlimy, tak myślę. O, jeszcze tam jest taki jeszcze jeden boss. I tak, tu się osiedlamy. Cheatujmy trochę i wejdźmy. Tu coś jest. Spawner. Ale czego to jest spawner? Chcę zobaczyć. Co to jest? Co to jest? Oświetlamy, bo z tego może się coś... Dobra, <laughs> już jestem. Tu myślę, że było fajnie. Tak, ryzykujemy. Tu się osiedlimy. Tylko, nie no, jak spadnę, to na pewno zginę. Na hardcora. Okej? A, te buty! Te buty nas tak chronią. Tak, to jest to. Jeszcze ten fajny biom tam jest. Tu się osiedlamy. Gdzie miej drewna pod dostatkiem, tam jest ten biom. Tutaj ładne widoki. Tego nam wszystkiego nie zabraknie. Jeszcze tu wejdziemy. Może znajdziemy jeszcze tutaj gdzieś fajne. Nie no, to miejsce wydaje się najfajniejsze. Ale tu będziemy mieli taki prawdziwy jakiś dom.
Tak to będziemy mieli taki wielki dom, ale najpierw zbudujemy taki pierwszy. Początkujący. Domek tu na pewno nie. Gdzieś ten początkujący dom tutaj zrobię. O, tutaj w tej górce. Zrobimy taki pierwszy domek. Prześpimy się tutaj, a tam będziemy się budować potem. Zniszczymy całkiem to miejsce z tym totemem. No i to miejsce, myślę, jest ok. Tylko budujemy się. Jak taint okaże się, że tu przyjdzie, to... Znaczy będzie ten taint, to prawdopodobnie usunę tego moda, bo nie chcę, żeby mi to zniszczyło. Ten teren jest bardzo ładny. Bardzo fajny jest ten teren. Dlatego musimy. Będziemy musieli usunąć moda. To jakoś to zdobię choć trochę tym dirtem, żeby to jakoś tam wyglądało. Albo nie, nie dirtem. Ozdobimy to drewienkiem. Nie, to nie jest żaden taki prawdziwy dom. Nie, nie, nie. To będzie tylko prowizorka. Tylko jakakolwiek słaba prowizorka. Mamy crafting? Oczywiście, że nie mamy. Ale mamy drewno. Nie, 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 nie. Wolę używać tego dżunglowego. Tego dżunglowego mam najwięcej. Pięknie. Domek, w którym nie ma nic. To, co uwielbiam. Ale tak na serio. O. Możemy już tutaj to rozbudować. Co to jest? Ten dom będzie... Co to było? Nie, to znowu to. Już to ostatnio widziałem kiedyś na innym save'ie. To jest takie masakryczne. Okej, świnka. O. Teraz ładnie. Teraz jest ładnie. Teraz to jest bardzo ładnie. To jest tylko początkujący domek, taki mały. To jest taki malutki domek, który potem może wykorzystamy, ale może. Może wykorzystamy kiedyś po coś ten dom jeszcze. Na jakąś farmę, może go przerobimy kiedyś czy coś. Ale będziemy tutaj robić jakieś mosty stamtąd, dotąd i tak dalej. Kiedyś miałem coś podobnego. Takiego save'a. Właśnie takie góry były. Takie same. O.
Zamknę drzwi, żeby mi tu nic nie wlazło. Jak będzie noc. Właśnie, jeszcze coś. Muszę ustawić jedną. Nie. Kurczę, mam tych tutaj modów za dużo. Oj, dobra, sorry, wyłączam Minecrafta i włączam. Wiem, mam Minecraft by Tak zrobię. Muszę usunąć niektóre mody, które naprawdę mi tutaj nie są kompatybilne z innymi i całkiem mi rozwalają tą fajną paczkę. To naprawdę jest denerwujące czasami. Dlatego niektóre mody, które nie pasują w ogóle, ale w ogóle do tej paczki, bo jest wiele modów, które nie pasują mi tutaj. To nie pasuje. Floating Rains. Floating Rains ja chcę. To działa nareszcie. Chyba tyle. Tak. Tu nic mi nie odpowiadało. Nic tutaj nie działało z tą paczką. Musiałem ją zmienić, to zmieniłem ją na odcinku. Już się uruchamia ten Minecraft. Szybciej. No. Miki Pack. Tak, chcę to wszystko pousuwać, bo to nie jest potrzebne ani trochę. Co jest z minimapką? O, już. Dobra, domek może być. Jeszcze tutaj szybko. Nie! Nie! Jak ja tego potworka nienawidzę. To jest boss, nie potworek. Jak mam? Nie. Jest! I tutaj Mobs. Danger. Mothra, to się nazywa Mothra. Ja chcę na zero w ogóle, niech to się nie respi. False. Enter. I chyba wszystko. Reset to default. Sprawdź.